Kiedy przeprowadziłam się do Cieszyna, to takim moim głównym celem i zamierzeniem było po prostu troszeczkę zwolnić, trochę tego slow life'u <laughs> do swojego życia wprowadzić. Poznałam plecionkarstwo, poznałam wspaniałe dziewczyny, właśnie Łucję Cieślar i Paulinę Adamską, które pokazały mi właśnie, jak sprawić, żeby mój dzień był spokojniejszy, piękniejszy, ciekawszy, jeszcze bardziej niż oczywiście jest na co dzień. Ale e, wydaje mi się, że właśnie dzięki dziewczynom i Szkole Rzemiosł Cieszyn poznałam e, trochę jakiś taki nowy sposób na siebie. Na co dzień mam pracę w pełni etatową, ale właśnie ta forma terapeutyczna, ja to trochę nazywam taką arteterapią, bo to jest tak naprawdę działanie przez sztukę, tutaj akurat stricte przez rzemiosło, jakim jest plecionkarstwo, to jak najbardziej to działa naprawdę. To jest odprężenie, to jest skupienie. Zauważyłam, że mogę być bardziej skupiona, że, że potrafię też pokazywać innym, jak to robić i jak czerpać z tego naprawdę taką satysfakcję, po prostu odpoczywać. To, na czym chciałabym się skupić właśnie, żeby tą wiedzę i moje doświadczenia przekazywać innym. Także w sumie od ponad roku prowadzę różnego rodzaju warsztaty i dla dzieci, i dla seniorów, w zasadzie dla osób w każdym wieku. Na tej płaszczyźnie się spełniam, coraz to bardziej dopracowywuję też swój model, bo jednak to jest coś dodatkowego, coś in plus. Nie jest to moim takim stałym zajęciem każdego dnia, ale kto wie, może w przyszłości skupię się na tej formie, bo jednak największą satysfakcję daje mi to, że pokazuję ludziom i zaszczepiam w ludziach tą miłość do rzemiosła, do tego, że mogą się właśnie zatrzymać i zrobić coś dla siebie. Mam też taką wewnętrzną potrzebę, żeby przekazywać ludziom, jak mogą poznać narzędzia, poznać materiały, że jeśli chodzi o plecionkarstwo, wyplatanie, to tych materiałów jest tak wiele. Właściwie to cała natura, to wszystko, co nas otacza dookoła, naprawdę z tego możemy powyplatać. Od słomy, od właśnie rogożyny, poprzez trawy, przez wiklinę, także jakby tych możliwości jest tak dużo. Jak sobie pomyślę, ile mam teraz, to jest moment wzruszenia. <laughs> Nie, naprawdę, w Cieszyn, miasto mnie całkowicie zauroczyło. Poznałam tutaj swojego męża. <laughs> No naprawdę, to jest coś dla mnie. Czuję się spełniona życiowo, naprawdę.
Cieszyn jest miejscem, które przyciąga kreatywnych ludzi, mogę tak powiedzieć. Mamy tu na przykład bardzo dużo zarejestrowanych stowarzyszeń, fundacji i innych N G O sów. Im więcej mamy takich ludzi, którzy proponują coś fajnego, to tym więcej ludzi chce nas odwiedzać z zewnątrz, a wydaje mi się, że w Cieszynie jest taka potrzeba, żeby był taki świeży dopływ. To, co my proponujemy, to jest taka pewna zmiana w rzemiośle. To znaczy, żeby oczywiście nadal istnieją pracownie, gdzie ludzie wytwarzają produkty, ale jeżeli pokazujemy to ludziom w nowoczesny sposób, oni mówią: jasne, chcę, to jest super. I to jest właśnie ta rewitalizacja, to ponowne tchnięcie życia tam, gdzie wydawało nam się, że jest go już mało, ale ono tam jest, wystarczy trochę dmuchnąć i ludzie to biorą, bo czują, że to jest ważne i wartościowe, i wspierające, i budujące własną tożsamość. Stowarzyszenie Serfenta ma swój własny model biznesowy, jak współcześnie sprzedawać i prezentować dziedzictwo kultury. Również młodym ludziom, również dzieciom, wszystkim, którzy są zainteresowani i chętni. Jest szeroko zauważany na całym świecie i nagradzany. Na przykład w tym roku zdobyłyśmy taką europejską nagrodę Europa Nostra, która jest nazywana Oscarem dziedzictwa kultury, więc duma i radość. Bardzo duży nacisk kładziemy na to, żeby prowadzić zajęcia dla innych ludzi i żeby ta umiejętność się rozszerzała. Wypracowałyśmy konkretne rozwiązania, takie jak na przykład warsztaty wyplatania, które ładnie nazywamy craft experience, bo to jest doświadczenie rzemiosła. O to chodzi, żeby dotknąć, spróbować, powąchać i zobaczyć, co to w ogóle jest, czy to jest ciekawe i czy może to jest coś dla mnie. Mówimy o tym, że kiedy ręce pracują, głowa odpoczywa, więc uważam, że im więcej takich zajęć będzie się działo, tym lepiej dla społeczeństwa, również dla dzieci, które w ten sposób uczą się, że mogą odpoczywać robiąc coś, coś sensownego i czego efekt widać też od razu. To jest ważne, bo jesteśmy zanurzeni w takich online'owych procesach bardzo, których nie widzimy efektu. Możemy jak najbardziej wywoływać taką zmianę społeczną i im więcej doświadczeń związanych z dziedzictwem kultury, tym moim zdaniem lepiej. Jest odkryty kosz, który ma dziesięć tysięcy lat, został znaleziony na pustyni w Izraelu. Więc możemy sobie wyobrazić taki łańcuch od człowieka do człowieka, że przez dziesięć tysięcy lat ktoś przekazuje to komuś, kolejna osoba kolejnej osobie. No i teraz na końcu akurat tego łańcucha jesteśmy my i przekazujemy to znów kolejnej osobie. Więc to jest coś, co sprawia, że można nawet poczuć takie ciarki ekscytacji, że to jest coś na tyle wartościowego, co na pewno się zmieniało przez lata, ale trwa od tylu tysięcy lat. To jest wiedza wypracowywana od pokoleń. Głupio by było tak ją oddać po prostu i powiedzieć, no trudno, to niech to zaginie i odejdzie, tak?
My mamy taki fokus na to, żeby robić ciągle nowe rzeczy i teraz chcemy pracować z tym naszym modelem, bo to jest model właśnie, do którego zostało wpuszczone rzemiosło plecionkarskie i znalezione rozwiązania, ale można do tego modelu wpuszczać zupełnie inne rzeczy, inne obszary dziedzictwa i też znaleźć dla nich nowoczesne rozwiązania. No i to jest trochę to, co chcemy w Serfencie dalej robić. Cały czas spotykać tą tradycję z nowoczesnością.
Wszystko zaczęło się właśnie od takiego idealnego poznania tego rzemiosła, a takim, jakie ono jest. Do naszych badań etnograficznych najpierw dodałyśmy taki wątek design thinking, a więc sprawdzania tego, co aktualnie osobom, które żyją w naszych czasach, się spodoba w tym rzemiośle tradycyjnym. To jest odpowiadanie na potrzeby związane ze zdrowiem psychicznym, z potrzebą relaksu, wolnego czasu, odpoczęcia od takiego naprawdę szybkiego tempa życia. Jednocześnie jest to bardzo przyjemna praca, praca z materiałami naturalnymi. One pachną, one mają swoją strukturę, każdy z nich ma inne właściwości. Możemy je skręcać, zginać, zaplatać. To jest taki jakby trochę powrót do korzeni. Dzięki nam, mogę to śmiało powiedzieć, to rzemiosło żyje. Ono dostało nowe życie, zostało zrewitalizowane. Bardzo dużą satysfakcję na przykład mnie osobiście daje to, że ta praca ma sens. Bo nasze warsztaty, Craft Experience, różnego rodzaju aktywności są zamawiane na terenie całego kraju, ale również na terenie Europy. My udostępniamy je w formie takiej bardzo przystępnej dla dzieci, dla osób dorosłych, dla nastolatków też prowadzimy warsztaty, więc w tym duchu jak najbardziej to udostępnianie w dalszym etapie, aktywizacja zawodowa ma dla nas znaczenie, myślimy o tym. Ten klimat, ten jakby ten charakter e, przygraniczny, też ta współpraca, którą mamy szeroka, na przykład e, z instytucjami z Czech, powoduje, że my po prostu jakoś tak automatycznie myślimy o sobie w kontekście międzynarodowym. Bardzo często prowadzimy wykłady w online dla odbiorców z zagranicy, projektujemy rozwiązania dla zagranicy i e, społeczność lokalna jak najbardziej czerpie też z tego, co my wypracowałyśmy, ale czasami zdarza się nam usłyszeć e, informację, że jesteśmy mniej znanym w samym Cieszynie niż za granicą. Pierwsze lata naszej pracy to jest pozyskiwanie grantów. Bez tego nie mogłybyśmy po prostu przeprowadzić chociażby badań etnograficznych, czy zaprojektować wystaw, czy napisać publikacji, ale jednak postanowiłyśmy zekonomizować się i uniezależnić się od grantów i sprawdzić, czy taka nisza jak niematerialne dziedzictwo kulturowe może być atrakcyjne na rynku. Jak już wiemy, może być. I do tego zaprosiłyśmy trzecią osobę, również kobietę. I Ula jako doradczyni biznesowa zobaczyła nasze zasoby i stwierdziła, to jest świetny materiał do tego, aby to sprzedawać na rynku. Nie tylko polskim, ale właśnie zagranicznym. Nastąpiła faza sprzedaży produktów, najpierw Skandynawia, później właśnie rynki azjatyckie. Ja się zajęłam właśnie współpracą z Japonią. Postanowiliśmy zaprojektować usługi, które bazują na tych tradycyjnych wartościach, ale są atrakcyjne w tym momencie już dla współczesnego odbiorcy.
Craft Experience jest wypracowaną przez nas metodą pracy z rzemiosłem, ale my właśnie projektujemy usługi i o tym też opowiadamy, czyli ta wiedza merytoryczna też ma swoich nabywców. Jak my to robimy, jak e, uatrakcyjniamy rzemiosło tradycyjne, bo jest silny teraz fokus, zainteresowanie rzemiosłem tradycyjnym w ogóle, widzimy to mocno w Polsce. A z kolei to, jak my opracowałyśmy naszą usługę, nasz model biznesowy, jak my funkcjonujemy i jak dlaczego się zekonomizowałyśmy, jak nam to się udało, to również to jest bardzo dużym przedmiotem zainteresowania. Człowiek potrzebuje i myślę, że będzie potrzebował kontaktu z naturą. Żyjemy w miastach, żyjemy szybko, często nie mamy czasu na cokolwiek, więc tego typu propozycja spokojnego czasu, tak naprawdę takiego mantrycznego my często mówimy, pozwala nam naprawdę się oderwać od tego pędu. My tu mamy, można powiedzieć, taką slow ofertę, slow life ofertę w slow mieście. Praca na naszym warsztacie pozwala bardzo się zrelaksować. I w tym momencie te myśli, które gonią tak naprawdę, które jakby powodują, że my dalej i dalej jesteśmy w takim, można powiedzieć, jakimś kołowrotku swojej pracy zawodowej, wyciągają nas stamtąd. I jesteśmy w stanie zupełnie inaczej zacząć myśleć i widzieć rzeczywistość. To jest taki po prostu balsam dla naszego mózgu, dla naszego umysłu i myślę, że też finalnie dla duszy.
Sprawiedliwa transformacja to jest taki instrument polityki Unii Europejskiej, w którym dbamy o to, żeby cele klimatyczne były osiągane przy jednoczesnym zabezpieczeniu interesów gospodarczych, społecznych i takiego generalnie rozumianego rozwoju społecznego. Można się starać o środki z niego wtedy, kiedy jesteśmy związani z działalnością taką, która funkcjonuje, powiedzmy, w regionach silnie zależnych od gospodarki węglowej albo inaczej obciążających klimat i środowisko.